Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będę oglądał swój pierwszy film na YouTubie sprzed ponad czterech lat. Słuchajcie, musicie zostawić tutaj dużo łapeczek do góry, bo no, obawiam się, że będzie niesamowicie duży cringe. I strasznie boję się nagrywać ten odcinek, ale otrzymałem od kolegi, z którym właśnie prowadziłem na początku kanał, filmik, w którym właśnie nagrywaliśmy swój pierwszy odcinek. Także jak chcecie więcej takich odcineczków, zostawcie oczywiście łapeczkę do góry, subskrybujcie oczywiście mój kanał, bo lecimy po piętnaście tysięcy subów i możecie też oczywiście wpisywać mój kodzik w sklepie, czyli Tomsiak. I jeszcze chcę was z góry przeprosić za mój głos, ale jestem dosyć chory, więc no niestety. Ale dobra, słuchajcie, lecimy już z oglądaniem tego czegoś. Dobra, słuchajcie, jestem na pliku i no nie chcę tego oglądać. Ale dobra, słuchajcie, lecimy. Ja generalnie tutaj grałem w Clash Royale, a nie grałem tutaj w Fortnite'a w dwa tysiące siedemnastym roku, nawet nie wiem wtedy, czy był jeszcze Battle Royale. Ważne jest to, co robiliśmy w tym filmie. Nie pamiętam, co robiliśmy, ale wiem, że to będzie wielki cringe.
Hello, cześć, siemanko, z tej strony Omlet, ze mną
To się no.
Tomsia siemano, o nie, o nie, dobra.
chyba nasz pierwszy odcinek, gdzie jesteśmy sami.
A byliśmy kiedyś nie sami? Poland Glory C R, co to jest za klan?
Tak, tak. Tylko że nie, mo- nie możemy grać swoimi areno, arenowymi dekami.
No.
Po prostu zagramy sobie mm, jakimiś tam wybranymi, takimi, które pasują do siebie, ale też nie, nie do końca, więc
O mój dek.
Co ja pierdzielę w ogóle? O co, co ja gadam?
no to Omlet, lecimy. Może się przybliżę, żeby było mnie bardziej słuchać. No i dobra.
Ja, ja byłem, słuchajcie, urodzonym youtuberem już od całego początku, nie? Od czterech lat. W ogóle opowiem wam też historię, bo generalnie y, dlaczego nie nagrywam już z moim kolegą? Y, jeśli nie wiecie, to po prostu mój kolega odpuścił sobie nagrywanie, nie chciało już mu się tego robić. To była taka chwilowa zajawka, ja, słuchajcie, regularnie nagrywałem e, przez te całe cztery lata. Najdłuższa przerwa, jaką miałem, to chyba było generalnie w tamtym roku, chyba miesiąc. I jeszcze był, słuchajcie, taki rok, chyba dwa tysiące osiemnasty, w którym miałem dwa miesiące przerwy, więc generalnie y, nagrywałem odcinki prawie codziennie, co dwa dni, mam ich dużo, ale niestety, słuchajcie, byłem głupi i wszystkie usunąłem, zamiast po prostu dać się na niepubliczny. Zwróćcie uwagę, jakie mieliśmy głosy, w sensie mój się jakoś mocno, mam wrażenie, nie zmienił.
Nie, <laughs> co ja odwaliłem.
W ogóle one były bez montażu, jak wrzucaliśmy te filmy, nie?
O, o, to musiało trochę boleć, ale dobra.
To musiało trochę boleć.
Przebolało oczywiście. No i...
Dwa, trzy.
O matko, jak bez sensu. Tak puściłem niechcący.
Ale że ja rakietę dałem normalnie na wieżę? Co to było? Bo ja generalnie mam nick Tomsia cały czas w tej gierce, więc no.
Serio? Czy ty sobie żartujesz?
Aha.
A, ale dojdzie, dojdzie.
Dałem loga na to wszystko, aha, okej, to było takie zabawne.
Ja też mam trochę spamujący deck, powiem ci.
Mój tak kosztuje dwa przeciw... No nie!
O nie, ale log siadł.
Spiryt!
<laughs> Aha, bo ja, ja kibicuję w ogóle Omletowi, nie?
Kurde, ten luk
Ja sobie mam kibicować, ja jestem tym atakującym.
Ale...
Matko, ile tych mortarów można mieć?
Co ty nie...
Co to było? To był rage?
Wiem, kurde.
Czy co to było?
Nie!
Ja kozak jestem.
Jak ja kozak jestem, to nie mogę tego oglądać, widzowie.
Zostawcie mnie. Zosta- weź, zostaw.
Zostawcie mnie! Zostaw mnie!
Ja nie wierzę.
<laughs>
Jaka menda społeczna.
Jak, jaka menda społeczna, jak mnie przycisnął. Dobra, widzowie, teraz każdy, każda osoba, która będzie trollowana na moich ka- customach, będę nazywał ją mendą społeczną. Na cześć tego filmiku. <laughs> Co ty gadasz? O nie!
Nie, menda. Za menda, ja nie wierzę. Nie zostaw mnie, mendo psychiczna.
Jeszcze log. Jak mnie ciśnie w ogóle, czemu my to opublikowaliśmy?
Jakaś zmiana.
No i dobra, e, wygląda na to, że tą walkę wygram ja.
Nigdy.
Nigdy!
E, no i dobra,
Nigdy nie wygrasz.
Nie, nie dawaj.
to za chwilę będziemy lecieć z następną walką.
Matko, ktoś zaczął mój dek.
Jest jeszcze, jest jeszcze bardzo drogi, więc...
O kurcze pieczone, ale walka się zapowiada.
Uwaga. O nie! O nie!
Oj, oj, oj.
O nie, to było Oła!
Załamany jestem chyba. Jakie taktyki tu lecą? O kurde.
O nie! O nie, o nie, to się nie stało.
Nie, no nie, to się nie stało.
O Jezu!
Jaki ucieszony w ogóle.
No kurde, mam jakiś zwalony dek.
Tak, <laughs> przed chwilą się tak
<laughs> Jakiś...
Ja nie wierzę.
cieszyłeś, że...
Matko, patrz co się dzieje.
Ja nie wierzę.
Ja nie wierzę, ziom. O matko, jak ty pani ziom, co ty, co ty robisz, panie, panie, zostaw mnie.
Ziom.
Ha, ha, baby.
Nie, czy on... Czy ty, Omlet, właśnie zaśpiewałeś kawałek reklamy tego Miller Misia? O nie!
Nie wierzę. Nie, nie, dobrze. O matko.
Jaki ucieszony w ogóle, ty! Ale tutaj strzałki polecam.
O matko, jak ty zwaliłeś serio.
Jak ty zwaliłeś? A może nie?
W tym pierdolniczku tu siedzicie? Pięknym?
Mamusiu, jak...
To jeszcze kupę zrobić na środku, nie krępujcie się, nie chodźcie do toalety.
Czy to wbiła mama Omleta na film? Jakie cięcie taktyczne poszło.
Dobrze, jesteśmy już po krótkiej chwili.
Mieliśmy problemy techniczne.
Co? <laughs> Problemy techniczne. Jak ciężko mi jest uwierzyć w to, że to było cztery lata temu.
O matko, przecież ty, ty mnie tak tu jedziesz?
Ale że ja go rozwalę w trzy sekundy?
To się nie widziałem?
Nie, nie, zły dek.
O, zabiję go.
Kurde.
Dawaj, niszczę to, niszczę to.
Słabo.
Bo ja nie mam nic, nie mam nic do obrony
Broń się, broń się!
<laughs> Ja nie mogę.
na powietrzne, tylko Wizarda.
E, jeżeli chcecie więcej, zostawcie subskrypcję, więc trzymajcie się. No i elo.
Elo.
No słuchajcie, to był niezły film, bardzo cringe'owy i dla mnie dosyć zabawny. Jak chcecie więcej takich, oczywiście pamiętajcie o tej łapce w górze i napiszcie w komentarzu. Trzymajcie się, do następnego filmu.